W Polsce póki co urodzonym po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku e, kojarzy ze zbójnikami, ale jak wam powiem, póki co wy nam tu pinkajcie i no nie przeszkadzajcie. Coś i tam takiego smętnego grajcie. Roztomili, był taki zbójnicki na Podhalu, z którym ja się utożsamiam, jak widzicie, po parzenicach, bo jak Piotrek rozchyli cuchę, to widzicie parzenice babiogórskie. Najstarszy rodzaj parzy, ale ja się strasznie pluję, tak patrzę w tym świetle. Będę musiał błotniki za założyć.
Weź się nie przejmuj, to ino mikrofon.
Piotrkowe parzenice to są najstarsze parzenice, jakie tu były na Podbabiogórzu. Moje parzenice to jest dziewiętnasty wiek Podhale. Moja, ro-, moja rodzina to jest, e, e, i moje pochodzenie to jest e, tamtej strony.
Podhale.
Natomiast no, w tę ziemię wrosłem, ona mnie przyjęła i czuję się tu jak u siebie, a mam rację. Roztomili, śpiewali zbójnicy taką pieśń. Hej, byli chłopcy, byli, hej, ale się minęli, hej, i my się miniemy, hej, po maluczkiej chwili. Nie mądre to? Jeszcze była in-, druga zwrotka, idzie tak. Hej, co z mi po pieniążkach, hej, na tym boskim świecie, hej, kiem ze cmentarza, hej, syczka odejdziecie. Głupie?
Mądre.
Oni, drodzy kochani moi ostomili, wiedzieli. Bogactwo, które zdobyli rabunkiem, to jest po to, żeby świat równać ciupagą, bo wcale nie było kiedyś lepiej jak dzisiaj. Tych wszystkich, co są wcześniej urodzeni, gadają, o, dziś jest dziadostwo, kiedyś było lepiej. Kochani, wcale lepiej nie było. Tak dobrych czasów, ka nie ma tyle roków wojny. Tak dobrych czasów jak dziś, ka się licys. Czasami powiesz, że się nie licys. Licys się nie gadaj. Nie było nigdy. I dziś nasze bractwo zbójnickie nie jest po to, by łupić, grabić. Chociaż kto wie, do czego dojdzie kiedyś. Kto wie. Dzisiaj naszym zadaniem jest szerzyć kulturę, bo jak goda nas profesor Łostomili, mury upadną, o miast, miasta zaginą. W ostatnim numerze Kroniki Beskidzkiej goda, i zresztą to jest jego stary tekst, że Troi dziś nie ma, ale pieśń o Troi została. Nos nie będzie. Zawoi może nie być, Suchej tym bardziej. Zostanie ino Nowy Targ i Jeruzalem. <laughs> Nos może nie być. A pieśń o tym, że w dwudziestym pierwszym wieku byli ludzie, co chcieli chodzić łodzioni tak jak ich pradziadowie, śpiewać jak ich pradziadowie, gadać jak ich pradziadowie. Pieśń o tym zostanie. I temu powstało Bractwo Zbójnickie. Nie dla pieniędzy, nie dla szpanu. Powstało po to, co by została pieśń.
Ta muzyka, którą słyszycie, wiecie, czemu was rusza? Bo jak ja ich słucham, to mi po pocierzu, czyli po kręgosłupie, bo to jak paciorki różańca, mi po pocierzu idą ciarki. Kto, komu idzie ręka do góry? No, niektórzy nie mają kręgosłupa.
To tak jeszcze nie syćkim wygląda na to.
Jeszcze nie, bo niektórzy są znieculeni, trzeba głośniej grać, chłopy, żeby dotarło przez uszy do kręgosłupa. I otec się znieculił z Piotrkiem Kapeckę, żeby my tu z odwagą przed wami stanęli. Ale jest za niedługo dwudziesta druga, także możemy się znieculać, kiela chcemy. Kochani, czemu ta muzyka ruso? Czemu ta muzyka ruso serce, kręgosłup i co ino? A baby się w chałupie dowiedzą, co jeszcze poruszyło. Bo nie powstała dla pieniędzy. Ta muzyka powstała z tęsknoty, z miłości, z radości, z żalu, z cierpienia. Ta muzyka nie powstała, żeby błysnąć w Sopocie czy w Kołobrzegu. Ta muzyka powstała, żeby rusać serca, bo powstała ze serca.
I z potrzeby serca.
I dlatego, drodzy Państwo, posłuchajmy chwileczkę, a zbójnicy się ryktują do wyjścia, ale niech jeszcze nie idą. Dopiero kiedy usłyszą muzykę, która syćkim mną się ze zbójami kojarzy, to ruszą, a później będziecie widzieć, co się tu będzie działo. Posłuchajmy teraz y, y, tego, co nam kapela nasza śpiewa. Do mikrofonu, bliżej, do mikrofonu.
Kochani, zbójnicy rychtują się do przyjścia. Poka- po, malutko kapela nam cichnie, a zostanie puszczona muzyka, co się syćkim mną kojarzy ze zbójowaniem, a niesłusznie, ale chodzi o to, co by niekoniecznie było poprawnie, etnograficznie i no emocjonalnie, bo my są z tą muzyką, która teraz poleci z mikrofonów, mocno związani. Za te oklaski podziękujemy pięknie, tak? To jest ważne dla nas, że, że nas doceniacie i że my są pośród was. Teraz niech nam akustycy nasi puszczą muzykę, a jak ta muzyka rusy z mikrofonów, to słuchajcie, na początku będzie set harnaś, będą sły fakła, będą prowadzili zbójnicy sietnioków, co mają być dziś tu przyjęci do Bractwa Zbójników, a na czas składania przez zbójników przysięgi, których słowa usłyszycie, a jest to nasza tajemnica zbójnicka, byle kto tego powtórzyć nie zdole i nie da rady, obiecuję wam, bo chcę to układał, e, to pro, będę was prosił, co byście powstali. Niech muzyka nam tam gro, chyba że się płyta zacięła. Puśćcie ją, a zbójnicy jak ją usłyszą, to ruszą kuną. No to chłopy, idziemy! Pomaluczku jeszcze, poczekajcie, aż tam Pietrek kuwą dojdzie. Chodźcie, chłopy, kuną! Słuchajcie, idą kuną chłopy, które na co dzień przejmują się tym, żeby podbabiogórska kultura nie zaginęła. Gwara, łodziewek, kultura, religia, obyczaj ojcowski. A kto da rady jeszcze nie jest tak pijany i może wstać, niech wstanie, co by tych chłopów uczcić, bo z tego żadnych pieniędzy nie mają. Ludzie, którzy mają zastawki w sercu, szlak ich trafi przy tych petardach, ale my są ubezpieczeni na to.